Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan, a ja tutaj mam w domu prawdziwą biblioteczkę, nie jakąś tam tapetę, jak to gdzieś w internecie zobaczyłem, takie zdjęcie, że z tyłu była y, niby biblioteczka, a tymczasem to się okazało, że to jest tapeta. A ja mam tutaj prawdziwe książki, można je wyjąć sobie, przeczytać, o encyklopedię, słownik. Tak więc, że nie ma to jak prawdziwa biblioteczka, a nie tapeta. A jeszcze ja chciałem powiedzieć odnośnie samochodów. Ludzie, opamiętajcie się, przestańcie po mieście, po centrum miasta jeździć samochodami. Zostawcie te samochody gdzieś tam, niech stoją sobie gdzieś tam daleko, na obrzeżach miasta, a nie wjeżdżajcie tymi samochodami do centrum. Przesiądźcie się gdzie, do różnych środków komunikacji zbiorowej, do autobusów, do tramwajów, do metra, do, do trolejbusów. Obojętnie jaki jest środek komunikacji w danym mieście, to korzystajcie z komunikacji zbiorowej, a nie wjeżdżajcie tymi samochodami, ponieważ jak jedziecie tymi samochodami, to trujecie siebie, trujecie innych, zwierzęta, wszystko zatruwacie. I jeszcze te, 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 te wyziewy z tych samochodów, one wcale później nie znikają w powietrzu, one się unoszą, tworzą nad miastem smog, później ludzie oddychają tym smogiem i zatruwają się. No coś okropnego. Zostawcie, naprawdę zostawcie te samochody, niech one sobie stoją gdzieś tam daleko, a korzystajcie z komunikacji zbiorowej i nie zatruwajcie siebie i innych. Nie może być tak, że się idzie po ulicy i się wdycha te spaliny. Te spaliny z tych samochodów są okropne, są straszne, są śmierdzące, paskudne, niedobre i złe. Zostawcie samochody i, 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 i przesiądźcie się na komunikację zbiorową, albo jedźcie rowerem, czy obojętnie, czy na piechotę w ogóle. Czasami to już niektórzy ludzie naprawdę, że komuś się nie chce przejść kilka ulic, tylko musi jechać samochodem. Na nogach najlepiej. Można jeździć rowerem, ale jeśli rzeczywiście jest daleka odległość, no to wtedy autobus, tramwaj, metro, szybka kolej miejska. Tak więc, że sposobów jest tak strasznie dużo, Że naprawdę nie jedźcie, nie korzystajcie z tych okropnych, paskudnych samochodów, bo one, ponieważ one niczego dobrego nie, nikomu nie robią, tylko odwrotnie. No zatruwają, zatruwają ludzi, zatruwają zwierzęta, zatruwają rośliny i jest straszny nad miastem smog. I później trzeba chodzić w takiej masce. Zamiast oddychać świeżym powietrzem, to się chodzi w takiej masce i człowiek tylko jak najdalej, jak najdalej od tej ulicy, ponieważ a jak ktoś mieszka w centrum przy takiej ruchliwej ulicy, no to okna nie może otworzyć. Okna nie może otworzyć, bo na zewnątrz i, i samochody, i, i, i smog, i spaliny z tych, z tych samochodów się noszą i jest koszmar, koszmar, po prostu koszmar. A do lasu i wszędzie jest daleko, więc tragedia. Więc stąd jest ten mój apel. Zostawcie te samochody naprawdę, zostawcie, niech one sobie stoją w spokoju, a wy idźcie albo na piechotę, albo rowerem, albo korzystajcie z komunikacji zbiorowej. Pozdrawiam wszystkich i na razie, cześć. A książki, o, bardzo fajne, autentyczne. Sobie można przeczytać taką książkę, a nie tapeta. Tapeta? Nie. Tak. Stop tapetyzacji książek. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.